Przy Skarszewskim Centrum Sportu odbyła się już siódma Wojewódzka Senioriada. To święto aktywności, radości i integracji, które zgromadziło seniorów z całego regionu.
Mamy dzisiaj w Skarszewach wspaniałych, fantastycznych ludzi, którzy dbają o swoją kondycję fizyczną, dbają też o to, żeby być razem, żeby się bawić, żeby rywalizować w taki pozytywny sposób, więc to jest dla nas po prostu zaszczyt i cieszymy się, że wybrali Skarszewy, że L Z S, fantastyczna organizacja, jest kolejny raz w Skarszewach, korzysta z naszej infrastruktury sportowej. Jak Państwo widzicie, już za rok będą nowe dyscypliny, tym razem w wodzie, tym razem zabawy w wodzie, pływanie, więc to wszystko jest dla seniorów, dla młodszych ludzi, dla nawet takich niesportowych jak ja. I to jest powód do radości. No ja dostałem dzisiaj swój pierwszy puchar e, sportowy w życiu, co prawda za wsparcie i co prawda na senioradzie, ale to właśnie pokazuje, że nawet osoby, które nie są związane z dyscyplinami sportu, myślały o tym.
Dla powiatu starogardzkiego seniorzy są bardzo ważni, dlatego jestem tutaj i dlatego jesteśmy organizatorami jako powiat starogardzki. Bo powiedział może bym tak, jak wszystkie dzieci nasze są, tak wszyscy seniorzy nasi są.
Spotykamy się po raz szósty w Skarszewach, siódma wojewódzka seniorada w pięknych okolicznościach pogody. Około trzystu seniorów z całego województwa dotarło dziś do Skarszew. Bardzo się cieszymy, bo oprócz stałych bywalców dzisiejszej imprezy są też nowe osoby, nowe twarze z różnych miejscowości powiatu starogardzkiego, ale też innych powiatów naszego województwa. dziesięć konkurencji, są konkurencje e, takie można powiedzieć stałe, twarde, zapisane w nasz program, ale mamy też nowe konkurencje, jak bowle, jak slalom rowerowy, jak rzut piłką lekarską. Mamy też jazdę na ergometrze rowerowym, także każdy senior coś dla siebie na pewno znajdzie.
Jaki jest przepis na wygraną w takich zawodach?
Systematycznie się ruszać. Niekoniecznie w dużym tempie, ale systematycznie i parę godzin dziennie temu ruchowi poświęcić. Wzajemna mobilizacja, to jest, to jest najważniejsze. Dzisiaj mi nie poszło, w związku z tym zastanowię się, co zrobić, żeby poszło mi lepiej w przyszłym roku. Kolega, koleżanka podpowiedzą coś, a ja zrobiłam to, ja zrobiłam tamto i na przyszły rok już będzie ciekawiej i w związku z tym to mobilizuje seniorów do pracy nad sobą. Sześciokrotnie udawało mi się wejść na pierwsze miejsce na podium.
Między innymi po to przyjeżdżamy i to dzięki, dziękować organizatorom za to, że taka impreza jest, że my ćwicząc na co dzień mamy możliwość sprawdzenia się, co ta gimnastyka nam daje, oprócz, do, oprócz dobrego samopoczucia, no i to, że możemy na co dzień jeszcze normalnie funkcjonować, to między innymi startujemy w takich zawodach.
Zapytaliśmy samych seniorów o to, co cenią sobie najbardziej w tym wydarzeniu.
Bardzo fajnie. Spotykamy się. Bardzo jest fajnie. Jest rozrywka. No, tak.
Potrzebne są bardzo. Spotkania są takie. Integracja jest super.
Super, potrzebne są.
My się bardzo cieszymy, że my tu jesteśmy. A po co my mamy w domu siedzieć? No, to my musimy przecież się ruszać trochę.
Pewnie, że są potrzebne. Sam kontakt z ludźmi jest bardzo fajny i takie towarzystwo. A na pewno rzut w tył, no nie jest, to jest dwa kilogramy, także to nie jest tak najłatwiej, ale do wyćwiczenia wszystko jest.
Pod góreczkę trochę trudniej, z góreczki trochę łatwiej, ale najtrudniej chyba przez pachołki przejechać slalomem, bo trzeba dobrze utrzymać balans. <laughs> No, ale, ale, ale się da i jest dużo radochy z tego powodu.
Trzeba kości rozruszyć, to jest raz. I czemu ważne? No, no bo chcemy, chcemy, jeszcze raz chcemy. Chcemy żyć z tym i, no i pracować jak seniorzy. Super!
No. Rozrywka dla starszych ludzi.
No, starszych ludzi, nie?
Cieszymy się, jesteśmy zadowoleni, że nas wybrano.
Po pierwsze, takie seniorady muszą się odbywać co roku. My się sprawdzamy, są bardzo potrzebne, bo po pierwsze mamy kontakt z innymi powiatami, z innymi ludźmi w naszym wieku, a rywalizacja sportowa zawsze buduje nas. Mamy nadzieję, że po takim spotkaniu chce się nam po prostu żyć i działać dalej.
Senioriada w Skarszewach pokazała, że wiek to tylko liczba, a prawdziwa młodość tkwi w sercu. Do zobaczenia na kolejnej edycji tego wyjątkowego wydarzenia. Więcej ciekawych newsów z regionu znajdą Państwo na w w w kropka północna kropka t v. Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.